Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcinku z G cztery Skins na kanale i dzisiaj sobie po znów robimy challenge, co ja gadam. E, od pięćdziesięciu złotych do kosy, klasyczek i jak to, to odcinek można wygrywać skiny, dzisiaj są dwa S S G do wygrania. Co trzeba żeby, żeby zrobić, żeby wygrać te S S G? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie jakbyście wbili z kodem ELzard na stronkę. Link do strony oczywiście będzie w opisie, z kodem ELzard macie na start darmową skrzynkę MillSpec do otworzenia, bardzo spoko opcja, jeżeli nie używaliście i dodatkowo plus dziesięć procent, plus pięć, czemu ja tak gadam, plus pięć procent więcej przy doładowaniu wraz z moim kodzikiem. Macie tutaj mnóstwo metod płatności, e, jakieś paysafe cardy, skiny, bliki, przelewy, troszkę tego jest. Dodatkowo jeszcze macie na stronie dzienny bonus, polecam sobie wbijać. Oj, przepraszam, e, tutaj weryfikacja, ok. E, macie dodatkowo dzienny bonus, możecie sobie codziennie za darmo kręcić skrzynką i jakby tego było mało, mało macie jakieś skrzynie bonusowe, level konta, i tak dalej, i tak dalej, eventy. Więc co, my przechodzimy
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
już bez zbędnego gadania i jeszcze raz powiem tak, zapraszam na inne odcinki. Ej, dobra, mam ochotę coś zrobić. Wiem, że jest od pięćdziesięciu złotych do kosy, ale musimy to zrobić na pierwszą bitwę. Robimy bitwę z trzydziestu jeden milspeków na cztery osoby. To może trochę zająć, ale mam nadzieję, że to wygramy. To, to taki pomysł mi wpadł do głowy. pięćdziesiąt złotych, trzydzieści jeden milspeków i próbujemy zdobyć kosę. Brzmi to jak naprawdę plan idealny i wydaje mi się, że jest to plan idealny, ale zaraz weryfikujemy. Takiego czegoś jeszcze nie robiliśmy, więc jest to całkiem ciekawe. Ciekawa myśl, ciekawa myśl szkoleniowa. O kurwa! No nie no, jak bot Henry w pierwszej skrzynce za, za złotówkę z groszami dropi C Z-kę za trzydzieści trzy złote, to zyskuje. To zyskuje lekką przewagę nad nami. Lekką, gościu, co robi? Ej, no nie wiem. Dobra, ale zobaczmy nawet, ile wygramy z tej bitwy. Tu Mac Ultrafiolet, jak sypią milspeki dzisiaj. Ej, mam nadzieję, że mi też coś takiego mocnego sypnie. Już sypią tutaj kałach Elite Build, fajnie, ale no nie, nie jest to wystarczające, żeby wygrać z tymi ziomkami, co dzisiaj sypie, ty. No lat, lata ładnie, mam nadzieję, że tutaj... Dobra, jestem ciekawy w ogóle, ile tutaj będzie w tej bitwie, ile się uzbiera. Generalnie, oby dużo, oby dużo oczywiście, ale to zaraz zweryfikujemy, to zaraz zweryfikujemy i zobaczymy, czy bitwa będzie mocna, czy może nie mocna, no pewnie będzie, pewnie będzie. Bo tu bitewki zawsze są mocne, więc miejmy nadzieję, że teraz też będą mocne. Dobra, R sześć Revolver, Crimson, P dziewięćdziesiąt jakieś, okej. Bez szału teraz te rolnięcia, okej, tu już kałach Elite Build, ale znów u Henry'ego, nie no Henry, Henry raczej to ma, nie, no ciężko będzie tu wygrać z Henrym dzisiaj, naprawdę. Jak on tak wchodzi w bitwy, ale chyba zrobimy sobie jeszcze jedną bitewkę po tej.
Więc, więc na spokojnie, więc na spokojnie, szansa jeszcze będzie. A pięć dych, dobry budżet do, wiecie, do wygrania koski tak naprawdę. To jest dobry budżet, nieraz się na nim już nam udało wygrać, więc tak naprawdę tutaj yy, dużo jakoś też nie potrzeba szczęścia strasznie. Yy, no bo to tak naprawdę dwie, dwie bitwy, tak? Wygramy tą z pięciu dych, już mamy dużo, dużo więcej i druga to już jest naprawdę kosa, więc nie jest taki strasznie ciężkie, ale na te milspeki musieliśmy zaryzykować i sprawdzić, bo naprawdę wydaje mi się dosyć ciekawy, ciekawy pomysł. E, zobaczmy, zobaczymy. E, już trochę za nami skrzynek jest, no zostało już mniej, mniej niż więcej. E, no kurczę, potrzebowalibyśmy jakiegoś dropu takiego przewrotnego, czegoś takiego mocnego w jednej skrzynce, takiego, co odmieni tutaj los. Tak za minimum, no te trzy dyszki by się przydały, nie? Bo tutaj Henry tak nas wyprzedził, że te trzydzieści złotych to tak, no, przydałoby się, przydałoby się. Więc co on tutaj drop za trzy dyszki? On tu dropnął tą C Z-kę, tak? Hex, Hexane, okej. C Z-ka Hexane, no i jebanie, jest dobry, to jest dobry drop. Nie wiem, jaki jest najlepszy drop z Milspeka, teraz chyba nie sprawdzę tego, ale, ale no, no może, nie wiem, czy to jest najlepszy, chyba nie jest to najlepszy, ale jest na pewno jeden z lepszych dropów. No jednak to jest skrzynka złoty coś, tak? Więc to, to tutaj złoty sześćdziesiąt chyba, nie jestem pewny. Więc tak naprawdę to naprawdę jest mocarny dropik, mocarny dropisz. Dobra, zostało nam już mało skrzynek. No, raczej, co to za bizon? No, no raczej tu comebacku nie będzie. No musiałoby już teraz nam coś tutaj zatrybić, ok? U S P Check Engine, zawsze coś, no ale to Elite Build gdzieś leci. Naprawdę jestem ciekaw, ile w tej bitwie będzie. Bardziej mnie chyba ciekawi, o, okej. Bardziej mnie bar- ciekawi, ile w tej bitwie, jakby teraz taki, taka C Z-ka nam dropła, to mamy szansę. No ale to musiałoby dropnąć, jeszcze dwie skrzynki. Ciekawi mnie, ile tu będzie, to jest najbardziej ciekawe. O, kolejne wspomnienie, Elite Buildzik. No, myślę, że tutaj to będzie z dwieście prawie. Czekajcie, zaraz zerkniemy. Ile tutaj mamy? No, dwieście jakoś, ale, ale wystrzeliłem, no, dwieście dwa. I zawsze macie tutaj nagrodę pocieszenia, zawsze spoko, no ale cóż, no nie udało się, ale to naprawdę mocno. Bitwa z pięciu dyszek, dwie stówki, wiadomo, też posypało fajnie. Ale dobra, dobra, lecimy troszkę inaczej teraz, lecimy. Może polećmy te skrzynki po piętnastkę. Zostanie nam trzy złote jakoś. Test your luck swipe'a sobie dajmy, pyk, cztery, idealnie pięć dyszek, czterech graczy. Przywołajmy sobie tutaj boty, nie czekajmy na użytkowników, wiadomo, tak też można, ale że na odcineczek to nie będziemy tutaj czekać i przymula, przymulać, przynudzać bardziej, przynudzać, tak, no przymulać. Dzisiaj, no, dzisiaj coś, coś mi odwala, powiem wam, dzisiaj dziwnie mi się gada jakoś, no ale dobra. Lecimy, digle, digle, fajny digiel. E, to jest, który to jest digiel? Okej, to jest Hail coś, okej. I fajnie, prowadzimy lekko, nie dużą przewagą, ale lekko prowadzimy. Dobra, mamy dalej tą przewagę, no nie dużą, nie dużą. Okej, jest P dziewięćdziesiąt Asimov, czyli walczymy dalej, walczymy raczej dalej, bo tutaj ten swipe'ik tu nie zmieni raczej nic, tak, nic nie zmieni. Ile my tu wygraliśmy z pięciu dyszek? Uwaga, czy jakoś dużo? sto dwadzieścia, spoko, spoko. I lecimy od razu na dalsze, dalsze bitewki. Dzisiaj Dzisiaj jest nasz dzień. Dzisiaj jest... O, dzisiaj będzie, powiem wam, koska, wydaje mi się. Po, no, ta bitwa może nam siąść. Dobra, lecimy na czterech, ryzykujemy dalej. Przywołujemy sobie tutaj bociki i lecimy dalej. Znaczy, czy będzie kosa, zobaczymy. No, jakby ta bitwa już jakoś fajnie siadła, to tak naprawdę możemy mieć już kosę. Mm, po tej bitwie, tak? Tylko tutaj nas musi zaskoczyć... Oj, coś mi się odpaliło. Tylko tutaj nas musi zaskoczyć jakiś troszkę mocniejszy e, dropik, więc fajnie by było coś dostać. Pierwsza skrzynka Aloha. Aloha case, ale lochy. E, no lochy trochę. A K Slate u bota Ryana. Double Down. <laughs> W ogóle nie widziałem tej nazwy. Okej, okay. Ale to była chyba skrzynka typu albo coś dobrego, albo coś słabego. Więc no, ciężkie są takie skrzynki często. Póki co... O, Nightwish i te P ninety. I te P dziewięćdziesiąt tu trochę może namieszać. No, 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 powiem wam, że one chyba tutaj trochę zmieniło. Możliwe, że mamy to, ale nie jestem pewny. Mamy tą bitwę, ale znów budżet no, sto trzydzieści, okej. Troszkę większy, troszkę większy. Dobra, zrobię, dajmy jakąś skrzynkę za sto trzydzieści może. Tak sobie zróbmy. No ta jest najdroższa, dobra. I coś za dyszkę. No i dorzućmy sobie jakąś skrzyneczkę za dyszkę. Niech będzie biścik, biścika lubimy. I czterech graczy, no musimy ryzykować, no fajnie by coś odblokować. Udało nas się odblokować, by nam coś siadło po prostu mocnego. Okej, no spróbujmy tak, spróbujmy tak. Silky Silk, no jest to skrzynka, której nie otwieraliśmy chyba jeszcze w ogóle na G cztery, więc okej, zobaczymy, może coś poleci, może coś poleci. Tu skiny widzę, że fajne w skrzynce są, więc nadzieja jest na coś fajnego. Masterpiece, o to C Z K Wiktor. No i proszę państwa, mamy kosę. No to jest kosa, można powiedzieć tak, przepięknie. Wygraliśmy kosę za ponad pięć stów z pięciu dyszek, czyli po dziesięć x dziesięć zrobiliśmy, udało się, no i co? Zapraszam z kodem ELzard, kod ELzard. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.